No może teraz się uda. W, mówiłem o tym, że widzieć się dziś będziemy parę razy, bo po pierwsze o jedenastej czterdzieści pięć na konferencji prasowej po wydarzeniu, na które teraz jadę, czyli w spotkaniu z ukraińskimi rodzinami. Zorganizowaliśmy to spotkanie po to, żeby zrozumieć jeszcze głębiej, wsłuchać się w to, co się dzisiaj dzieje, w te problemy, które dzisiaj są, usłyszeć o rozwiązanych sprawach, ale też zbadać, które sprawy jeszcze rozwiązane nie zostały i czekają na swoje przede wszystkim systemowe już rozwiązanie, dlatego że, tak jak już wielokrotnie mówiłem, czas pospolitego ruszenia powinien dobiegać końca. Teraz to już powinno być systemowe działanie przejęte przez państwo, przez państwo organizowane, tak żebyśmy my mogli czuć się bezpiecznie i spokojnie i pewnie, a żeby nasi goście Ukraińcy mogli czuć się zaopiekowani, potraktowani z godnością, też bezpieczni i spokojni, bo wiecie, dla nich to, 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 to też jest po prostu koszmarna zmiana, dramatyczna zmiana. Nie chcieli wyjeżdżać, zostawili całe swoje życie z dnia na dzień. Muszą się odnaleźć z ludźmi, których nie znają, w zupełnie nowym otoczeniu, w zupełnie nowym środowisku. To nie są proste rzeczy dla obu stron i tym bardziej potrzebne jest bardzo mądre systemowe wsparcie, tak żeby odciążyć jedną i drugą stronę, i to jest na koniec dnia kwestia naszego bezpieczeństwa również, bo spokojne emocje i po tej stronie, i po drugiej stronie to mniej pożywki dla tych, którzy chcieliby dzisiaj Polskę w tym bardzo trudnym czasie destabilizować. A więc to spotkanie, które no, jest nie tylko spotkaniem, powiedziałbym, takim ludzkim, N G O-sowskim, działaczowskim, ale też po, ściśle politycznym, dlatego że mówimy tutaj o, o rzeczach, które polityka powinna rozwiązywać po to, żeby, żeby rzeczy układały się tak, jak powinny się układać. Później o jedenastej czterdzieści pięć konferencja prasowa, później mam trochę zajęć różnych w Sejmie i innych spotkań. I o osiemnastej znowu widzimy się na live'ie, tym razem poświęconym bardzo ważnej rzeczy, tym w formacie Szymon Plus, czyli z gościem bezpieczeństwu żywnościowemu. Czytamy i słyszymy bardzo dużo o tym, że przecież Ukraina i Rosja, spichlerze świata, bardzo duża produkcja zboża. I co teraz w związku z tą wojną? Czy ceny żywności wzrosną? Czy jesteśmy bezpieczni? Czy będziemy mieli po prostu co jeść? Bo sezon grzewczy się kończy, a więc kończy się ten putinowski raj. W, on dlatego zaczął tę inwazję w, w czasie sezonu grzewczego w Europie, bo wiedział, że będziemy zależeli od gazu i będziemy musieli mu za ten gaz płacić. Natomiast sezon grzewczy się kończy, natomiast zaczyna się sezon uprawy, sezon zbóż i trzeba będzie się zastanowić, czy po tym sezonie wegetacji będziemy nadal bezpieczeństwo żywnościowe mieli utrzymane na takim poziomie, na jakim powinniśmy. I o tym dzisiaj w Szymon Plus o osiemnastej, już dzisiaj bardzo, już teraz bardzo, bardzo zapraszam. W, Widzę, że macie wiele pytań dotyczących też wczorajszego dnia i tego spotkania u premiera. Ja w, przedstawiłem już to, co myślałem i to, co w, jakby no, mogłem opisać w tym wpisie, który już wczoraj na Facebooku się pojawił. Dzisiaj dodam tylko, że nic się absolutnie od wczoraj w moim przekonaniu nie zmieniło. Uważam, że coś tu, coś tu śmierdzi, mówiąc zupełnie wprost. Nie widać racjonalnych powodów, dla których mielibyśmy dzisiaj decydować się na kroki tak radykalne jak zmiana konstytucji. W, przecież jeżeli chce się modernizować polską armię, no to i tak można to robić przez ten Fundusz Obrony, który jest prowadzony, mówiąc oględnie, w B G K u, w, czyli to jest poza budżetem. W, tutaj premier Kaczyński się myli, o ile dobrze zrozumiałem jego wczorajsze słowa, to nie jest tak, że i to, co w budżecie, i to, co poza budżetem, a więc na przykład w B G K u, czy w P F R-ze, czy w innych miejscach jest, wlicza się do długu publicznego, bo w tej polskiej definicji długu się wlicza. Natomiast, znaczy się nie wlicza, natomiast w europejskiej się wlicza. My operujemy tą polską definicją długu w, i dlatego też nasz rząd wyprowadzał tyle zadłużenia poza budżet, tworząc różne fundusze właśnie celowe, różnego typu obligacje wypuszczając poza budżetem, tak żeby trzymać się tej definicji długu, która, która do tej pory w Polsce obowiązywała. My mówimy, że żeby nie udawało się kitrać tych wszystkich rzeczy, które właśnie gdzieś idą bokami poza budżetem, w P F R-ach i w B G K-ach, na przykład trzeba by było zastosować europejską definicję długu, czyli taką, która nakazuje wyświetlić cały właśnie całe zadłużenie całego sektora finansów publicznych, a nie tylko budżetu państwa. No, podsumowując, my nie widzimy w tej chwili żadnej i od wczoraj nic się w tej sprawie nie zmieniło, żadnej racjonalnej podstawy do tego, żeby dzisiaj przy konstytucji razem z PiS-em dłubać. To niebezpieczne wymieniać zamki z kimś, kto tyle razy do domu nam się włamywał. To po pierwsze, a po drugie, no mając świadomość tej pułapki, która została na nas wczoraj zostawiona, my też musimy jasno, wyraźnie i rozsądnie mówić, że kwestią bezpieczeństwa państwa jest również dbanie o każdy publiczny grosz i nie tworzenie furtek do jego dziwnych wykorzystań, dlatego że każdy grosz dzisiaj w tej atmosferze i w tej sytuacji, w której wojna jest tutaj obok nas, może oznaczać czyjeś życie albo śmierć, bo albo będziemy w stanie sobie za ten grosz kupić potrzebne nam środki do obrony, albo nie. W, Więcej, jak mówię, nie ma chyba sensu mówić. Wszystko zostało napisane. Dzisiaj przede wszystkim trzeba popatrzeć na sejmową matematykę. PiS może zmieniać konstytucję albo z Platformą Obywatelską i to jest pytanie do Platformy, jak się w tej sytuacji zachowa, bo w tym Sejmie tak to właśnie wygląda, albo z całą resztą, w, jeżeli Platforma będzie na nie. Ja nie wierzę, że się zbierze wśród tej całej reszty grupa chętnych do tego, żeby tę konstytucję z PiS-em zmieniać, bo tak jak mówię, nie ma po co. Te pieniądze w, i tak można wydać modernizacyjne, nie dotykając tego, tego pułapu zadłużenia, więc to jest tak naprawdę bez sensu, który, to, to co wczoraj zostało zaproponowane, to jest środek zbędny, nadmiarowy, w, nie ma, nie ma potrzeby. To, to się po prostu rzuca w oczy i bezpieczeństwo Polski na tym po prostu nie ucierpi. Chyba że ktoś dowiedzie nam, że będzie inaczej, ale wczoraj to na pewno nie nastąpiło. W poniedziałek mają być przedstawione jakieś konkretne propozycje. Zobaczymy, co się od tego dnia zmieni. Natomiast te dwie pozostałe to jest oczywisty pic na wodę, zasłona dymna po to dla tej pierwszej propozycji w, i też jest to dla nas oczywiste i, i, i nie widzimy tu podstaw do jakichś działań. Zdaje się, tak chodzą przesłuchy, że podobne stanowisko ma Lewica. W, zobaczymy jak z P S L-em, zobaczymy jak z innymi, natomiast to nie wydaje mi się, żeby z tego było, był jakiś polityczny konkret, choć oczywiście on musi zostać przemielony przez wszystkie tryby, musi PiS wtedy odtańczyć swój też rytualny taniec, a to jest właśnie totalna opozycja, która zdradziła i która gra z Putinem. Też mówiłem wczoraj, zdaje się w Tok F M, że moje głębokie podejrzenie wzbudziły takie wycieczki w stronę opozycji wypuszczane wczoraj na tym spotkaniu, jakby sygnalizujące, że to jest pułapka. To znaczy to Kaczyński mówiący, proszę bardzo, ma opozycja szansę nie być totalną opozycją, marszałek Terlecki mówiący, no może wreszcie zdacie egzamin i pokażecie, że jesteście umownie pięciopalczyści i że razem z nami troszczycie się o Polskę, to szansa dla was, dopuścimy was do klubu odpowiedzialnych polityków, uczłowieczymy was w pewien sposób, odzwierzęcimy. W, oczywiście tu mówię wszystko w, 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 w poetyce metafory. Natomiast to, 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 to od razu zapala w człowieku żółte światło i czerwone światło. Mówi hola hola. Czy ty chcesz z nami rzeczywiście rozmawiać dzisiaj o bezpieczeństwie Polski, czy ty chcesz dzisiaj z nami rozmawiać o swoich jakichś gierkach politycznych, które tu się toczą? I ja rozumiem, że on, Morawiecki też coś musiał zrobić, skoro prezydent coś zrobił z opozycją, że tutaj jest jasna konkurencja między pałacami, a więc coś się musiało wydarzyć. Natomiast nie będziemy od tego bezpieczniejsi, a przynajmniej my nie widzimy żadnych, żadnych realnych argumentów za tym, że dzięki takim działaniom poziom bezpieczeństwa Polski się wzmocni. Jak mówię, czekamy, oczywiście trzeba każdego wysłuchać, niech położy dokładne propozycje na stole, wtedy będziemy, wtedy będziemy podejmować już ostateczne decyzje.
Natomiast w, ktoś tutaj z was też pytał w, o to, czy to z tego będą wybory. Nie wiem, być może właśnie po to to zostało zrobione, żebyśmy, mówię, po tej stronie opozycyjnej odmówili, a oni z racjonalnych pobudek, a oni żeby wtedy powiedzieli, aha, a my potrzebujemy dzisiaj odpowiedzialnej, odpowiedzialnej władzy. Mamy sondaże, które pokazują, że w, my mamy czterdzieści parę, a nikt nie ma dwójki z przodu, bo podobno mają taki sondaż. A skoro tak jest, to czas na nową większość, idziemy na wybory i wybory jeszcze mamy przed wakacjami. Ja już zresztą, wiecie, w ciągu tych ostatnich dwóch lat tyle razy słyszałem o tym, że zaraz będą wybory, że już się trochę znieczuliłem, ale to też może tak wyglądać, że tyle razy było gadane o tym, żeby w momencie, w którym one rzeczywiście się wydarzą, nikt się tego nie spodziewał i wszyscy już mieli, że tak powiem, wywalone na to, kiedy te wybory będą. A tu nagle bom. W, czy tak będzie? Nie wiem. W, ktoś tutaj z was też pyta o tym, o to, że przecież, proszę bardzo, z Kaczyńskim Biden chce rozmawiać, znaczy nie z Kaczyńskim, bo nie wiem, czy z nim będzie rozmawiał, ale że chce rozmawiać o tej propozycji misji pokojowej NATO na Ukrainie. No ja to traktuję jako pewnego rodzaju taką dyplomatyczną grzeczność. Dzisiaj Stany Zjednoczone muszą grać z Polską, no bo tu leżymy, gdzie leżymy. W, no i w związku z powyższym, jak premier Polski, a jeszcze czy wicepremier Polski, w zasadzie władca Polski i prezydent Ukrainy wychodzi i mówi, myślicie na tą misję stabilizacyjną, a no to możemy sobie oczywiście o tym porozmawiać, ale my w tym udziału nie weźmiemy, od razu Biden mówi, tak, czy administracja Bidena, że my tam swoich wojsk nie będziemy wysyłać. No więc teraz pytanie, czy NATO się w ogóle na taką misję w takiej konfiguracji zdecyduje i kto by miał jej dać mandat pokojowy. Dla mnie nie jest problemem sam pomysł tej misji, dla mnie problemem jest pytanie, czy raczej odpowiedź na pytanie, jak to zrobić, żeby to wyszło, bo dzisiaj jest wojna i potrzebujemy nie słów i pomysłów, ale ich realizacji i bardzo twardych konkretów. Mam nadzieję, że będziemy więcej na ten temat w najbliższych dniach słyszeć, bo w sprawie bezpieczeństwa, ktokolwiek by nie rządził, gramy do jednej bramki. Wszystkim nam zależy na tym, żeby Polska była bezpieczna i żeby ten szaleniec, który zdaje się ugrzązł na dobre w Ukrainie i za chwilę zaczną się roztopy pod Kijowem, a więc armie pancerne nie będą już się mogły tak poruszać. Nie ma żadnych jakichś specjalnych sukcesów, w, w, jeżeli chodzi o ofensywę i zdobywanie kolejnych miast. Wymordowuje ten Mariupol, który, z którego docierają porażające w ogóle wiadomości. Trupy leżące na ulicach, ludzie modlący się już tylko o, o bezpieczną i spokojną śmierć, spokojną, o, o, o w miarę niestraszną śmierć, w, która, która może ich spotkać. To, to, to jest po prostu faszystowski terror i I Putin w swoich kurtkach za kilkanaście tysięcy euro występujący na, w, czy za kilkanaście tysięcy złotych występujący na stadionach, no to jest, to jest po prostu, no, no to jest po prostu drugi Hitler z, z tym, co robi, z Mariupolem, z, z, z tymi wszystkimi miastami, które dzisiaj cierpią i stąd też nasza uchwała. Ja mam nadzieję, że wszyscy się pod nią podpiszą i że ona stanie na tym posiedzeniu Sejmu, które się jutro zaczyna. Dzisiaj są komisje, jutro startuje plenarne posiedzenie Sejmu w, o uznaniu Putina za zbrodniarza wojennego. Co do tego chyba nikt nie powinien mieć wątpliwości. Hanna Gill-Piątek mi mówiła, że wczoraj przyszli koledzy z Konfederacji, dbając o to, żeby ich podpisów pod tą uchwałą nie zabrakło. Zobaczymy. Mam nadzieję, że ta sytuacja, ciekawe, czy Janusz Korwin-Mikke się tam podpisze. W, zobaczymy, mam nadzieję, że to, że to będzie, to mówią symbol, no tak, no symbol, ale jednak jak kolejne parlamenty to robią, jak Parlament Europejski to daj Boże zrobi, no to już później ciężko jest czy biznes robić z takim kimś, kto jest tak napiętnowany, czy układać się jakoś politycznie, no bo jednak to są, to są poważne rzeczy. Ktoś pisze, gadaniem wojny się nie skończy. No pewnie, że się nie skończy. Dlatego trzeba Ukrainę dozbrajać, dlatego trzeba wspierać ją politycznie, dlatego jej trzeba dać status kandydacki do Unii Europejskiej, dlatego trzeba wysyłać jej jak najwięcej środków finansowych po to, żeby mogła coraz mocniej stawać na nogi i żeby Putin musiał się stamtąd wycofać jak niepyszna. Najlepiej to by było, żeby jednak docisnąć go i żeby on jakby się przewrócił, dlatego że jeżeli my tego teraz nie zrobimy, to tego dziada w bunkrze będziemy mieli na karku przez najbliższych kilka czy kilkanaście lat, straszącego, jątrzącego i w, na naszej granicy dokonującego rzeczy, które, no, których nie chcielibyśmy oglądać, destabilizującego po prostu nasze życie, a my mamy dość swoich problemów, żeby jeszcze teraz musieć zmagać się z tymi, które on nam będzie wywoływał. W, widzę jakieś napięte dyskusje. Pytanko, jak my jesteśmy przygotowani, co z naszą obroną. W, no, ja, my wciąż walczymy o to, żeby ta obrona była jeszcze ściślejsza, jeszcze lepsza. Potrzebujemy przede wszystkim obrony przeciwrakietowej, przeciwlotniczej. No to, to też wielokrotnie mówię. Możesz sobie kupić dowolną ilość czołgów, możesz sobie kupić co chcesz z uzbrojenia, ale to coś będzie przez dwa dni stało w polu czy w koszarach po ataku z powietrza. Najpierw trzeba dzisiaj w każdym konflikcie zbrojnym zabezpieczyć się od cyberstrony, żeby ci nie wysadziło systemów łączności i żeby nie sparaliżowało ci całej tej elektroniki, która dzisiaj wojskiem kieruje i uzbrojeniem, a po drugie trzeba, że tak powiem, obronić się przed tym, co może na nas zlecieć z powietrza. I jeżeli nie damy przeciwnikowi uzyskać przewagi w powietrzu, czy to lotniczej, czy to rakietowej, no to wtedy możemy mówić o tym, że mamy szansę na wygranie konfliktu.
ewentualnego, który mógłby się pojawić, a więc to dzisiaj powinny być nasze bezwzględne priorytety. Dzisiaj powinniśmy mieć baterię Patriot nie tylko do ochrony amerykańskiego wojska, ale do obrony polskich miast, do obrony w infrastruktury naszej krytycznej, elektrowni, w, nie wiem, wodociągów. To są rzeczy, które powinniśmy, których powinniśmy od NATO żądać i których powinniśmy od NATO wymagać. Piękny mural właśnie minąłem na moście Poniatowskiego z prezydentem Zełenskim, podpisany przez Onet. Bardzo wam polecam, jakbyście byli w Warszawie. Widzę, że ludzie sobie robią przy nim zdjęcia. Warto, naprawdę, naprawdę pięknie to wyszło. W, moi drodzy, wszystkiego dobrego, bo zaraz dojeżdżamy na miejsce, a spotkanie już powinno się zaczynać. W, widzimy się o jedenastej czterdzieści pięć na konferencji. Mam nadzieję, że będę miał wtedy dla was bardzo dobre wiadomości. Na razie jeszcze nie będę psuł niespodzianki, a w osiemnastej widzimy się na live'ie o bezpieczeństwie żywnościowym. To bardzo ważna rzecz, w która, o której dzisiaj też powinniśmy rozmawiać w tej, w tej naszej nowej sytuacji. Tak, debata nasza C O P jest przełożona na, na czwartego czerwca, konferencja o przyszłości Polski. No teraz to wiadomo, że nie można by było jej robić, to jest, to jest jasne. W, Boże, no, wasze forum dialogu. Czemu pan chce zmieniać konstytucję z PiSem? Bardzo prosimy o odpowiedź. No przecież tłumaczę od dwudziestu minut, dobrze mówię? Tak, od dwudziestu, że nie chcę zmieniać konstytucji z PiSem, a potem otrzymuję pytanie, dlaczego chce pan zmieniać konstytucję z PiSem? Więc powtórzę raz jeszcze. Nie, nie chcę zmieniać konstytucji z PiSem. W, musimy zrobić wszystko, aby liczba stacjonujących w Polsce NATO, wojsk NATO była wyższa. Systemy obrony rakietowej nie dwie sztuki, a co najmniej dwadzieścia sztuk. Tak, zdecydowanie więcej systemów obrony rakietowej. Przypomnijmy, że Turcja dostała sześć od NATO do używania, podczas kiedy była wojna w Syrii, do ludności cywilnej, do obrony ludności cywilnej. I tutaj niektórzy mówią, że trzeba trzydzieści tysięcy żołnierzy wojsk NATO dodatkowo. Wiecie, tu nie chodzi o liczbę żołnierzy, to nie jest w tym pies pogrzebany. Tu nie chodzi o liczbę żołnierzy, tylko chodzi o systemy, które będziemy mieli do dyspozycji. O rakiety, o systemy przeciwrakietowe, o drony, systemy wszystkie bezzałogowe. To jest dzisiaj to, na co powinniśmy zwracać uwagę, no i powiększanie cyberkompetencji naszego wojska, bo ono, w, bo ono musi mieć możliwość obrony przed, przed tymi nowoczesnymi formami ataków. W debaty nie ma, tak jak tłumaczyłem pani Grażyno, dlatego, że w tym czasie nie ma sensu po prostu niczego organizować, bo, bo jest wojna. I teraz ludzi, ludzka uwaga naprawdę jest w zupełnie innym miejscu. Wystarczy spojrzeć na media. Potrzebujemy jeszcze paru tygodni, czy parunastu tygodni. Mam nadzieję, że ten konflikt jednak będzie deeskalował, w, żeby wyjść na trochę normalne tory i wtedy będzie ta przestrzeń na debatę. Już jesteśmy z innymi liderami umówieni na czwartego czerwca, więc, więc wtedy ta debata się odbędzie, a data chyba dobra i bardzo, bardzo mocno symboliczna. Wszystkiego dobrego jeszcze raz, trzymajcie się w, i do zobaczenia, do usłyszenia.